Ty robisz tę parurą?
Zamknij się. Ja Araby szkole. Tam biegają.
Pani Araby szkoli.
No tak.
Chyba rząd pakt migracyjny wprowadził w końcu. Dobrze, a widziała pani może kogoś tutaj podejrzanego?
Nie, oprócz niego to nie.
Oprócz tego to nie. A zdaje sobie pani sprawę z tego, co tutaj się przed chwilą mogło wydarzyć albo do czego doszło? Do jakiego przestępstwa?
Przestępstwa?
A tak, proszę pani, przestępstwa.
A co to się stanęło?
Ojejku, bardzo złe rzeczy. I pani wie na pewno, co tu się wydarzyło.
Co ty zrobiłeś tym parurą?
Ja... Ale zamknij się, gościu.
I pani sobie zdaje z tego sprawę jak najbardziej, co pani tutaj zrobiła.
Nie, proszę pana. Ale ja nic nie zrobiłam. Tylko biegłam sobie, biegłam, patrzę, o, Araby. No to mówię, panie Arabie, dajcie końskiej maści, posmaruję tego dziada. Może zacznie gadać bardziej z sensem. No widzi pan,
Dobrze, <laughs> proszę mnie nie dotykać, proszę mnie nie dotykać.
Okej.
co on robi? Ja muszę szukać Arabów, żeby dali jakieś cudowne leki. Ty, a ty, ty.
Dobrze.
Ała, ty chamie! Ała!
Proszę się nie bić.
Ała, ty chamie!
Proszę się nie bić.
Ała, ty, ja nie jestem żadną rurą!
Jesteś.
Nie jestem, ała!
Jeszcze raz No.
O!
Bardzo dobrze. Nie powinien pan podnosić rękę na kobietę.
No i
A to nie jest kobieta, ona ma kutasa.
dokładnie. Co mam?
Nie mnie oceniać.
Zaraz ja sobie sprawdzę, jakiej wielkości... O, przepraszam, przepraszam, nie pana.
Dobra.
Zobaczmy, jakiej wielkości pan ma.
To teraz krótka piłka. Albo rękę podaje pan tutaj pani, albo no niestety będę musiał inaczej. Czy ma pani za złe to, że pan panią uderzył?
Nie, ja już wyrównałam rachunki.
Czyli nie chce pani wszcząć oskarżeń za pobicie?
Nie, nie, nie.
Nie? Kurczę, szkoda. No dobrze.
A chce pan? Chce pan?
No, z chęcią bym przygwoździł tego pana.
No to... A jakby pan go na oddział psychiatryczny zawiózł? O, ucieka!
Ja pierdolę.
Ucieka, ucieka, ucieka!
Przepraszam za wulgarne słownictwo.
Chodź tu!
Stary dziadu, gdzie ty jesteś? No ci chamie, chamie, chodź tu. Ty parówo dęta. Nie uciekniesz ode mnie. Nie uciekniesz, rozumiesz? Nie uciekniesz. Aha. No to fajnie. Złaź, ty capie. Złaź natychmiast. Idę na policję. Idę na policję.
A kuku.
A ty klaksonie jeden. No i co teraz? Co teraz mam z tobą zrobić? No muszę cię podnieść, mimo że walisz starym kapciem i ważysz jakieś 90 kilo. Panie policjancie! No i poszedł se, widzisz, co zrobiłeś? Widzisz, co narobiłeś ty? Co ty narobiłeś? Złoczyńco jeden. Dawaj to auto i ja muszę jechać z nim. On chyba nas goni. Chyba nas goni, chyba. Panie policjancie, ja tego matoła do szpitala wiozę.
Na pobocze. Na pobocze.
O, widzi pan? Leży. Leży kutas. Ale...
A czy to jest powód do tego, żeby tak szybko jeździć?
No tak, no bo jego życie marne jest zagrożone.
A co mu się stało?
Chodził po dachu i chyba spadł.
Dobrze, pani jedzie na szpital w takim razie.
Dobra, dziękuję.